Zmiany w systemie emerytalnym to jeden z najbardziej gorąco dyskutowanych tematów w polskiej dyskusji publicznej, ale nie jedyny. Co jakiś czas różne organizacje i ośrodki myśli zwracają uwagę na różne problemy. Wiele z nich będzie omawianych na kongresie Polska Wielki Projekt, którego organizatorem jest Instytut Sobieskiego. W naszym studiu pan Jan Filip Staniłko, członek zarządu Instytutu Sobieskiego, główny organizator kongresu. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Kongres będzie poruszał wiele i już porusza, bo już się zaczął, o czym za chwilę powiemy, wiele różnych aspektów, aspektów społecznych również, ale wątki gospodarcze są w nim też bardzo ważne. Na ile są w nim ważne wątki gospodarcze?
No, na 50%. Dzielimy wątki na główne wątki kongresu na bardziej optymistyczne i bardziej pesymistyczne. Te bardziej pesymistyczne dotyczą raczej życia publicznego i polityki, instytucji publicznych, państwowych. Natomiast wątki bardziej, nie znaczy, że bardzo optymistyczne, dotyczą tego, co się dzieje z polską gospodarką, z jej siłą, z tym jakby zdolnością pracy Polaków i zdolnością do przedsiębiorczości.
Jest taki frapujący tytuł jednej z części, jednej z dyskusji: Ojczyzna kapitału, kapitał ojczyzny, polska korporacja ponadnarodowa. To za chwilę to spytam, bo kongres Polska, Wielki Projekt, w którym tak ważną rolę mają wątki gospodarcze, jednak zaczął się już 10 kwietnia i zaczął się od debaty poświęconej katastrofie smoleńskiej. Jak ma się ten
To jest,
bolesny fakt do zjawisk gospodarczych, o których chcecie rozmawiać?
no, może średnio się ma do gospodarki, natomiast ma się do instytucji. W takiej najnowszej książce bardzo dobrego tureckiego ekonomisty, który pracuje na MIT, Darena Acemoglu, Why Nations Fail. Głównym powodem nieosiągnięcia nowoczesności, bogactwa, zamożności są instytucje. Jeżeli instytucje nie działają, jeżeli nie działa otoczenie gospodarki, nie reprodukuje się kapitał ludzki, nie nabudowuje się kapitał społeczny, nie jest możliwa ani innowacyjność, ani przepływ zasobów z tych, którzy inwestują, do tych, którzy konsumują, sprawny, prawda? To jest może być krótkotrwałe. I instytucje publiczne są generalnie tym długofalowym warunkiem wzrostu. A wzrost i rozwój polega na tym, żeby się rozwijać nie w dramatycznie szybkim tempie krótko, tylko żeby rozwijać się stopniowo i bardzo konsekwentnie przez długi czas. Chodzi na przykład o to, żeby nie wydać 50 miliardów złotych na autostrady w ciągu 2 lat, a potem przez 10 lat nie mieć tych pieniędzy i zabić cały rynek budowlany w Polsce. Tak?
Przejdźmy bliżej tych wątków gospodarczych, już pan przechodzi, ale w takim razie co wynika Z pomysłów na kongres, bo ja nie pytam, co wynika z kongresu, bo to wyniknie dopiero, tak, ale jakich odpowiedzi szukacie, skoro już 10 kwietnia ta diagnoza została, jak rozumiem, w tym pierwszym panelu postawiona a propos kryzysu instytucji w Polsce, to jakie to ma przełożenie na wsparcie dla gospodarki, dla wsparcie dla biznesu, dla przedsiębiorców, jakich odpowiedzi na jakie pytania szukacie?
No, pierwsze pytanie jest takie, czy Polska już powinna eksportować kapitał? I mamy takie dane, że mamy bodaj 1500 filii polskich firm, czy oddziałów polskich firm na świecie. One inwestują w zeszłym roku 4 miliardy złotych, 3 lata temu 15 miliardów złotych. To są spore sumy jak na nasze wyobrażenie o tym, jaki polski kapitalizm jest. I mówię tutaj o firmach, których właścicielami są Polacy, a nie tymi, które są ulokowane w Polsce.
Mhm.
Mówimy o różnicy między PKB a PNB. I odpowiedź jest jak najbardziej pozytywna, myślę, i
Że już polska gospodarka powinna eksportować kapitał?
tak, i myślę, że panowie, którzy przyjdą na panel, to jest prezes Atlasa, właściciel Seleny, właściciel prezes Atlantiku.
No, Selena, ta spółka, która jest rzeczywiście rozrzucona po całym świecie, to prawda.
Tak. I oni będą, myślę, dosyć wymownie udowadniać, że to się nam bardzo opłaca, ponieważ jest to w jakimś sensie podkradanie cudzego PKB.
Mhm. A z drugiej strony mamy silny rynek wewnętrzny, który sprawia, że na przykład nasz sektor bankowy, nasz, jeżeli już mówimy o polskim aspekcie właścicielskim, czyli PKO BP, czy przede wszystkim PKO BP, czy już teraz, bo inne mniejsze banki jak BOŚ raczej nie mają chyba takiego potencjału, to jednak bank, który jest na naszym rynku i to mu wystarcza. On nie musi zdobywać, tak jak węgierski OTP rynku, bo który miał zbyt mały rynek, by się rozwinąć na własnym rynku. To trochę jest pułapka, korzyść i pułapka naszego silnego rynku.
I myślę, że to jest świetny, świetny aspekt, dlatego że każda większa ekspansja biznesowa musi mieć jakby swój follow-up w postaci wsparcia finansowego. To znaczy, jeżeli polskie firmy nie będą miały wsparcia polskich instytucji finansowych na zewnątrz, poza Polską, to ich rozwój zawsze będzie oznaczał dodatkowe koszty transakcyjne. Po drugie, polscy przedsiębiorcy, tak jak to wynika z większości badań, oni są głównym filarem polskiego systemu bankowego. Oni trzymają pieniądze, bo inwestują głównie z własnych oszczędności. Natomiast to jest właściwie odwrotnie niż w podręczniku. To konsumenci, prawda, zaciągają kredyty i nakręcają koniunkturę. To jest pewna cecha polskiego kapitalizmu. Ja osobiście zapraszam też teraz na dyskusję o polityce prorodzinnej jako podstawie długofalowej polityki rozwojowej, gdzie będziemy rozważać problem tego, czy Polacy nie przejadają tej części dochodu rozporządzalnego, która jest potrzebna do tego, żeby mieć drugie dziecko.
Ale to tylko kwestia pieniędzy.
To jest również kwestia pieniędzy i to jest kwestia przemieszczania się między Jakby z peryferiów do środków wzrostów.
Czyli aspekt kapitału ludzkiego, tak to nazwijmy brutalnie, technicznie, ale bardzo ważny aspekt w rozwoju gospodarki też w trakcie...
I jakości, i jego ilości. Bo na razie rozmawialiśmy często o jakości tego kapitału, ale z ilością zaczyna być problem.
Z ilością, z jakością zaczyna być problem, czy z ilością? Z ilością. Z jednym i drugim.
Jednym i drugim zaczyna być problem.
Z jednym i drugim. I tyle teraz na apetyt. Mam nadzieję, że będziemy mogli wrócić do tych tematów. Bardzo dziękuję.
Zapraszam serdecznie.
Kongres Polska Wielki Projekt rusza w swojej tej zasadniczej części dyskusyjnej. Naszym gościem był pan Jan Filip Staniłko, członek zarządu Instytutu Sobieskiego, główny organizator Kongresu Polska Wielki Projekt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A w